Dzień dobry, przyniosłem wasze paczki. O mój Boże! Cześć! A to co takiego? Dlaczego jest tylko ręka? Ała! A! Przestań! Chcę do mamy! I co to było? Rączko, nie przejmuj się. Jutro go znajdę i zjem jego mózg. Dalej, otwierajcie już swoje paczki. Ja oczywiście postanowiłam pomalować swój domek na czarno. Dlatego zamówiłam miotacz ognia. Spytacie, a dlaczego nie czarną farbę? Dlatego, że moim zdaniem podsmalić swój domek jest o wiele ciekawiej. A, ogień! Ogień jest zły! Och, Dracula! Dziękuję, że... A! Co za ohyda! Tak, mój domek wyszedł idealnie czarny. Teraz muszę udekorować go kośćmi. Kilka tutaj i jeszcze kilka tutaj. Muszę jeszcze pokryć dach pajęczynami. Znam fajne zaklęcie, które przywoła tu masę pająków. Chodźcie, moje kochane, działajcie. To to. Hmm, ręka szkieletu. Przyda mi się. Przymocujemy parę do dachu. Idealnie. Zombie, co to ma być? Oddaj mi moją kość. Natychmiast. Kość jest taka smaczna. Częstuj się. Wynocha z mojego trawnika. Dobra, dobra. A właśnie moja paczka. Telefon. Świetnie. Mogę zadzwonić do mojego przyjaciela. Cześć, tu zombie. Pomożesz mi z remontem? Dobra, zobaczymy, czy przyjdzie. Wow, oto i on. Jak szybko. Fajny masz nagrobek. Ja takiego nie mam. Ach, sto lat niczego nie budowałem. Cześć, dawno cię nie widziałem w podziemnym świecie. Na powierzchni mieszka się lepiej. Może i tak, dobra, zaczynajmy remont. Najpierw pomalujemy dom na twój ulubiony kolor, na zielono. Pędzli nie mamy, ale to żaden problem. Możemy malować rękami. Tak, tej farby nie da się tak łatwo pozbyć. A właśnie, zostawię ci kilka śladów na domu, żebyś nie zapomniał o starym przyjacielu. O, fajnie, i dach też. Już się robi. Na dachu położymy trawnik. Jest dobrej jakości, miękki, idealny na dach. A teraz musimy przymocować znak, żeby wszyscy wiedzieli, że mieszka tu niebezpieczny zombie. Trochę bardziej na prawo? O tak? O nie, zrób jak było. Starczy, jestem zmęczony. Przymocuję go tak, dobra? Super, dzięki, brachu. O, wszystko w porządku? W porządku, a zapłacisz mi? Tak, chwileczkę, masz. O, właśnie tego potrzebuję, wezmę wszystko, dziękuję. Aha, dzięki, na razie. Wrócił z powrotem pod ziemię. Nie rozumiem, przecież o wiele lepiej mieszkać we własnym domu.
Dobra, zombie musi się zająć dekorowaniem. Przybiję deski na oknach. Tutaj powieszę mech, a tutaj położę mech. Jest bardzo miękki. Oj, coś utknęło mi w uchu. O wow, muchomor, świetnie. Jak ładnie wygląda. O, a robaczek jest jak znalazł. Mniam, mniam. Serio. Zombie uwielbia to. Ale ochyda, jak mam to odzobaczyć. O, to jest pomysł. Pomaluję dom na czerwono. Mam akurat dużo krwi. O, wyobrażam sobie, jakie to będzie piękne. O tak, tylko spójrzcie, jak pięknie krew spływa z dachu. Dalej, moje małe nietoperze, ozdóbcie mój domek. Tak, doskonale. Tutaj powieszę lampion. A tu postawię znak, że słońce nie jest tu mile widziane. Tak, mój dom jest najpiękniejszy. Zombie, to nie miejsce dla ciebie. Ej, wiem, że mnie kochasz. Jaki z ciebie słodki mały pajączek. O, gu, gu, gu. Czego chcesz, rączko? Liścik? A, chcesz swój dom? Dobra, niech ci będzie. Zrobię ci domek. Przynieś mi tamto pudełko, szybciej. A teraz wskakuj do środka i podaj mi czarne deski i pistolet do klejenia. Dziękuję. Żeby zrobić domek dla rączki, trzeba nanieść klej na deskę i przykleić do niej drugą, trzecią i tak dalej. Teraz połączymy to wszystko i gotowe. Rączko, mam nadzieję, że ci się podoba. Teraz z tych strasznie ciężkich kamieni zrobię ścieżkę. A tymczasem moje pajączki robią swoje. Płot w pajęczynie wygląda świetnie. Teraz muszę zrobić sobie skrzynkę pocztową. Potrzebuję tylko deski i czaszki. Składam razem i gotowe. A ja będę miał najbardziej niesamowitą skrzynkę w kształcie trumny. Przed domem rozłożę czerwony dywan. O, jakiś list. Do mnie? Kocham cię. Czy to przypadkiem nie od zombie? Nie, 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 zombie. Nie podobasz mi się. Nie wiem, co mam zrobić, żeby Dracula mnie pokochał. Ale wpadłam na pomysł, na skrzynkę pocztową. Zrobię ją z konewki. O, to świetny pomysł. O, a oto i listonosz. Dzień dobry. O, Wednesday, twój taniec. Skończ z tym szaleństwem, wrzuć list i spadaj. Miłego dnia, idę dalej. Ej, stój! A list dla mnie, wrzuć list do mnie. O, dziękuję. Nie ma za co. A ręki pozwól, że ci nie uścisnę. Miłego dnia, do widzenia. A ty co, jesteś Dracula? Ale to przecież nie są prawdziwe kły, prawda? Nie, niemożliwe.
Młotkiem na pewno się uda. Nie udało się. A jeśli użyć piły łańcuchowej? Jakiego ty kleju używasz? Ty głupi człowieku, jestem prawdziwym Drakulą. Dlaczego opuściłeś list? Mogłeś go normalnie wrzucić do skrzynki pocztowej. O nie, co tam tak świeci? Czy to słońce? To obrzydliwe! Zabierzcie to, zabierzcie to! Schowam się w domu. O, a wewnątrz domku nie zrobiłem remontu. To nic, zaraz tu wszystko szybko pozmieniam. Najpierw pomalujemy ściany na mój ulubiony czerwony kolor. O tak, przepięknie. Na podłodze położę oczywiście czerwony, miękki dywan. Na okno powieszę bordową zasłonę, a na ścianie obowiązkowo powieszę portret mojego pradziadka. A propos, to jego czaszka. Powieszę tu lustro, żebym zawsze mógł się w nim przeglądać. Pod spodem będzie półka z moją szczotką do włosów. Swoją drogą powinienem się uczesać, a nie tylko remont i remont. A to moja ulubiona zabawka z dzieciństwa. Tak się zmęczyłem, muszę trochę pospać. Śpi, pozwól mi dać buziaka, mój ty śpiący, auć! Dlaczego jest dla mnie taki okrutny? Nikt mnie nie chce. Biedna zombie. Nikt nie kochać zombie. O, nieźle, mogę mazać moimi smarkami po całej ścianie. Mają idealny zielony kolor. To jest piękne, prawda? A co to jest? Ziemia? Tak, to ziemia. Wysypię to wszystko na podłogę, żeby wygodniej się spało. Tak, o tak jest świetnie. Teraz trzeba postawić stół, a na stół telewizor. Tak, mało kto może pochwalić się telewizorem. Tutaj postawię krzesło, a obok niego pieniek. Na nim postawię moje ulubione smakołyki, oczy i mózg. I jeszcze powieszę zdjęcie mojego kochanego Drakuli. Przystojniaczek. A jeśli obok przykleję moje zdjęcie, to wyjdzie zdjęcie rodzinne. Zobaczmy, co mam w wiadrze. Tak, burger i ogryzek od jabłka. Trafiło mi się. A teraz włączę sobie telewizor i odpocznę po remoncie. Zombie się cieszyć. Cóż, ja też muszę się wziąć do roboty. Oczywiście najpierw przy pomocy sprayu pomaluję wszystko na czarno. Tak o wiele bardziej mi się podoba. Na podłogę położę czarny, miękki dywan. Na ścianie przykleję neonową taśmę, a na taśmę przykleję trochę waty. I koniecznie pomaluję ją farbą w sprayu.
Zabójczo pięknie. Teraz mam idealne oświetlenie. Wiem, wiem, nie można oderwać oczu. Tutaj będzie regał z książkami, a na ścianach powieszę te małe szkielety. Powieszę też portret mojej ukochanej rączki. W rogu postawię szafkę nocną, na której będą moje ulubione figurki. I nie można zapomnieć o mojej maszynie do pisania. Już dawno powinnam skończyć moją powieść. Proszę mi nie przeszkadzać. Żegnam. Zapraszam, zapraszam. Subskrybujcie kanał albo wypiję waszą krew. Wow, to całe wiaderko cukierków Maltesers. Chociaż chwileczkę, jest takie malutkie. A Mike ma wiaderko w normalnym rozmiarze. Niemożliwe. Jakie ogromne wiadro dostała Enid. Niewiarygodne. To co, zacznijmy od Wednesday. Na dodatek się śmieją bezczelni. O, wymyśliłam, jak mogę zjeść moje Maltesers. Potrzebuję do tego słomki. Przy jej pomocy zjem wszystkie cukierki i nawet nie pobrudzę sobie rąk. To jest to. To proste, szybkie i pyszne. Mike, twoja kolej.
Let's go.
Tak, dobra. Wymyśliłem już, jak zjem swoje Maltesers. Patrzcie, co mam. Z tych części mogę zrobić świetną zjeżdżalnię. Będę mógł zjeść Maltesers w pyszny i ciekawy sposób. Poczekajcie jeszcze trochę i sami się przekonacie. Aha, zjeżdżalnia jest gotowa. Teraz kładziemy cukierka Maltesers o tu i podziwiamy, jak fajnie zjeżdża. Świetnie. Łapię. A teraz można je zjeść. Ale zabawa. Zaraz wsypię więcej cukierków i będę musiał je wszystkie złapać. Otwieramy buzię szeroko. Mmm, ale pyszne. To jest genialne. Pasjonujące. I jak tam jeszcze dużo? Mniam. Mike został ostatni. Może w paczce jeszcze zostały? Nie? Ech, wszystko co dobre szybko się kończy. A teraz kolej na Enid. Nareszcie mam takie ogromne Maltesers. Chcę ich już spróbować. Mmm, to takie dobre. Co jest, Wednesday? Chcesz, żebym się z tobą podzieliła? What? O nie, są tylko moje. Nie zamierzam się nimi dzielić. Jak chcesz. Nie chcesz po dobroci, to sama zabiorę twoje Maltesers. Muszę tylko zrobić odpowiednią dziurę w stole.
I zrobię to za pomocą miotacza ognia. Jeszcze chwila i Enid nawet się nie zorientuje, gdzie tak szybko się podziały jej wszystkie Maltesers. O tak, mamie. Mm, chcę więcej. Ej! Wednesday! Zjadłaś wszystkie moje Maltesers! Jak mogłaś mi to zrobić? W odróżnieniu od ciebie, ja chętnie się podzielę. Możesz to dokończyć. Jaka mała paczka płatków i mleka. A Wednesday ma porcję w standardowym rozmiarze. Co w takim razie ma Enid? Nieźle, Enid znów się poszczęściło. Znów dostała największą porcję. Mike, zaczniemy od twoich maluszków. Przestańcie mnie wyśmiewać. O, wpadłem na genialny pomysł. Będę mógł jeść płatki przy małym stoliku z małej miseczki, używając małej łyżeczki. To takie urocze i fajne, prawda? Mam nawet malutką serwetkę. A teraz przygotuję sobie śniadanie. Wsypię płatki i zaleję je mlekiem. To będzie naprawdę dobre. Dodaję mleko i można próbować. Wyglądają super. Am. Och, są przepyszne. Mają tylko jeden minus. Malutkie jedzenie szybko się kończy. Zaraz się wytrę malutką serwetką i Wednesday może kontynuować. Mam już gotowy talerz i łyżkę. Wsypujemy płatki do miski. Następnie zalewamy mlekiem. Rączka do mnie. Nakarm mnie, nie chcę się wysilać. Muszę przyznać, że to jest pyszne, mimo okropnego koloru płatków. Czy mi się zdaje, czy ją naprawdę karmi ręka? Dziękuję, rączko. Możesz posprzątać. Enid, teraz ty. Tak, teraz ty. Super! Ale jak mam zjeść takie ogromne płatki? O, wpadłam na genialny pomysł. Zaraz wracam. Czekajcie tu na mnie. Nie mam pojęcia, co ona wymyśliła. Nie mam wystarczająco dużej miski na tak wielką paczkę płatków. Ale mam wielką wannę. Najpierw muszę wlać do niej mleko. Całe mleko do ostatniej kropelki. Gotowe. A teraz możemy wsypać płatki.
Wow, są takie piękne, tęczowe. Fantastyczne. Jestem zachwycona, że jest tego tak dużo. Gotowe. A teraz pozostało mi się tylko wykąpać. Można się wykąpać i coś przekąsić. Ale super! Nawet nie marzyłam o czymś takim. O, kaczuszka, chodź tu do mnie. Założę cię, żeby się nie utopić.
Okay.
O tak. Teraz można się wyluzować i odpocząć. I spróbować kawałek tego gigantycznego płatka. Mmm, ale dobre. Kaczuszko, chcesz? Wow, ten pączek jest taki malutki. Jest mniejszy niż paznokieć Wednesday. Enid ma zwykłego pączka, a to znaczy, że pączek Majka jest ogromny. Wow, nieźle. To co, zaczynamy od Wednesday, która znów ma najmniejszą porcję. Przestańcie się ze mnie śmiać. Mój pączek na bank smakuje lepiej niż wszystkie wasze razem wzięte. A teraz spróbujmy zmiażdżyć pączka młotkiem. Dzięki temu zrobi się większy. O tak, udało mi się. Mój pączek może i jest płaski, ale ma normalny rozmiar. I jest pyszny. Gdyby był czarny, powiedziałabym, że to idealne danie. Już, wszystko zjadłam. Teraz kolej na Enid. Hurra! Mój pączek już na mnie czeka. Zanim go zjem, zrobię sobie fajny makijaż. Patrzcie, jak ładnie wygląda posypka na moich ustach. Mike, źle mnie zrozumiałeś. Nie będę się z tobą całować. A teraz spróbuję posypki z ust. Mmm, to takie pyszne. I w końcu przyszedł czas na pączka. Rozłamię go na dwie połówki i zjem. Mmm, super. Chodź do mnie, mój smakołyku.
Hmm.
O, wiem. Zanim zjem takiego ogromnego pączka, muszę go zmierzyć. Tak, tak. Jasne. Zjem pączka widelcem i nożem. Przepraszam, Wednesday, po prostu nie chcę się pobrudzić.
All right, all right.
Odkroję mały kawałek. O tutaj. Mmm, ale apetyczny i bardzo smaczny. To chyba potrwa bardzo długo.
Hey.
Mike, lepiej się pospiesz. Dziewczyny miały dość czekania i już sobie poszły. No i dobrze, niech idą. Nie potrzebuję teraz nikogo poza moim pączkiem.
Ojej, został mi ostatni mały kawałek. Już myślałem, że on nigdy się nie skończy. I w głębi duszy miałem nadzieję, że będziemy razem na zawsze. O, to Mike, minęło już sto lat, a on dopiero zjadł swojego pączka. Brawo, gratulujemy. Dziękuję, że jesteście przy mnie w takiej chwili. Oj, dobra, na starość możemy się objąć. A w tej rundzie, żeby dostać smakołyk, trzeba nacisnąć przycisk. Dacie radę? No to zaczynamy. Kto zacznie? Może ja? Dobrze. Ej, nacisnęłam i nic się nie pojawiło. Spójrz tam, Enid. Wow, co to? A, to mała czekoladka. Super, jest taka urocza. Uciu, ciu, ciu. Spróbujmy kawałek. Mmm, bardzo dobra. Szkoda, że nie mam nic więcej. Może jeszcze raz nacisnąć przycisk? Dobra, dobra, już. Teraz moja kolej. Ciekawe, co dostanę. O, też czekolada, ale większa niż u Enid. Najpierw pozbędziemy się opakowania. Teraz musimy pokroić czekoladę na małe kawałki moim wielkim nożem. Wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł. Mogę zrobić z tej czekolady małą trumnę.
Oh,
A to... o tutaj. Gotowe. Spójrzcie, jaka jest urocza. Ma nawet wieko. O matko, co to ma być? No ale z was boi duszę. A teraz chcę jej spróbować. O tak, jest przepyszna. Super, jestem zachwycona.
Oh my.
Co się tak spinacie? Mike, twoja kolej. Tak jest, Wednesday. Naciskam. I co? Nic nie widzę. Czekajcie, coś tam leci. Prosto z kosmosu. Ogromna czekolada. Dziewczyny, ona nas przygniecie. Uwaga, do Ziemi zbliża się ogromny meteoryt. Mówią, że jest w całości zrobiony z czekolady. Uciekajcie! Enid, jest tylko jeden sposób. Aha, bierzemy suszarki i kierujemy je na czekoladę, żeby ją roztopić. Ludzie, nie rozśmieszajcie mnie. Wasze suszarki są niczym w porównaniu z moim miotaczem ognia. Gotowe. A teraz wszyscy naprawdę muszą się schować, bo zaczyna się czekoladowy deszcz. Wow, ale super! Nigdy wcześniej nie widziałem czekoladowego deszczu. Spróbujmy go.
Gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Ej, jesteśmy tutaj! Jak się stąd wydostaniemy? Ile tu kłódek? Utknęłyśmy tu na zawsze! Czekaj, cicho. O, mamusiu! Chodź, zobaczymy, co to. Zaczynamy. Deszcz z paskudnych, kolorowych skittlesów. Nie możecie mnie tym zaskoczyć. Zawsze jestem przygotowana. Uwielbiam skittlesy! Są takie kolorowe i fajne! No co? A, okej, jestem gotowa. Ja też chcę coś smacznego. Co za ohyda! Co to, surowe jajka? Coś utknęło mi we włosach. Kluczyk! Patrz, Wednesday! Hurra! Daj przytulaska! Szybko otwieraj to. Pomarańczowy klucz, pomarańczowy zamek. Udało się! Przybijmy sobie piątkę, żartuję. To nie było śmieszne. Nowe wyzwanie. Jakieś słomki. Czyli trzeba coś pić. Ty pierwsza. No dobra, to ja spróbuję. Fu, ohyda! Mmm, całkiem smaczne. Spadaj stąd. O tak, to jest to. Nic nie masz? Nic. Ale jak to? Czyli będę musiała wypić to paskudztwo. Oj, to jest nie do zniesienia. Ale dla dobra challenge'u muszę to skończyć. O, jest klucz! Hurra! Zaraz otworzę drugi zamek. Otwieraj. W porządku, w porządku. Co, już potańczyć nie wolno? I jeszcze jeden. Ojej, boję się. Enid, odczep się ode mnie. Sprawdźmy, co tam jest. Ty zaczynasz. Nie! Proponuję pojedynek na palce. O tak! Wygrałam! Dobra. Co tam jest w środku? Hmm, żelkowy miś? Z łatwością sobie z nim poradzę. Wow, niezły apetyt. Zobaczmy, co ja dostałam. O rany! To czekoladowy aparat. Zaraz go spróbuję. Ojej! Zamienił żelkowego misia w czekoladę. Nieźle. Wednesday, daj mi kawałek. Jeszcze czego? Jakie to jest pyszne. Palce lizać.
Co by tu jeszcze sfotografować? Może ciebie? Dobra, dobra, otwieram. Duże łapki. Ochyda. Trzymaj to ode mnie z daleka. Właśnie je trzeba sfotografować. O, teraz to wygląda apetycznie. Smacznego. Jakie pyszności! Sorry, Wednesday, ale ja nie jadłam czekoladowego misia. Patrz, trzeci klucz. Super, udało nam się. Oj, jak to boli. Brawo, Wednesday. Zostaw uszy. Boję się. Nie martw się, zaraz się dowiem, co jest w środku. Coś lepkiego, oślizgłego, jakaś ohyda. No i co tam jest? Coś fajnego, Enid. No to ja sprawdzę. O nie! To coś oślizgłego. I zielonego, jak smarki. Fu, ohyda. A co to? Jakieś numerki? Już wszystko wiem, to hasło. Co to może znaczyć? Otwarte. Idziemy dalej. Ojej, oślepiło mnie. Nic nie widzę. Gdzie jesteś? Pomogę ci, chodź. Wszystko okej? Tak. Hmm, znowu jakieś tajemnicze napoje. Tym razem ty pierwsza. Dobra. O nie. Jakie to jest paskudne. Ale muszę to skończyć. Wypiłam. Oj! A co to za chemiczny atak? Zdarza się. A może drugi napój będzie smaczniejszy? Mmm, Coca-Cola jest super. Świetnie smakuje i można z nią zrobić mały żarcik. Wrzucamy dwa mentosy do butelki i budzimy Enid. Oj, odpoczęłam sobie. Czas spróbować mojego napoju. O rany! Co się dzieje? Mam coś w gardle. To kluczyk. Ej, Wednesday, a co ze mną? Mogłaś na mnie poczekać. Otwieraj. Gotowe. Trzy, dwa, jeden. Następne wyzwanie. Ciekawe, co tam jest.
Sprawdź. La, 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 nic nie słyszę. Dobra, zrobię to sama. Hmm, całkiem miłe w dotyku. O, to robaki. Co za ohyda! Fu, zabierz to, paskudztwo! Nie wiem, co jej się nie podoba. Okej, chyba znalazłam karteczkę. Ej, patrz, co mam! To znowu kot! O, fu! Pospieszmy się i otwórzmy zamek. Gotowe. Została ostatnia kłódka. Ojej, czegoś takiego jeszcze nie widziałyśmy. Interesujące. Bu! Ojej! Hop, hop, kto tam? Boję się. A może to? Dobra, otwieram. Nie, nie mogę. Zacznijmy od tego. Tylko żeby tam nie było niczego ohydnego. Jestem gotowa. O, bańki mydlane! Ale fajnie! Ekstra! A dla mnie okropieństwo. Teraz twoja kolej. Otwieram. O nie. Już lepsze były te bańki mydlane. Daj mi spokój, Enid. Oj! Wszystko w porządku. W porządku. Otwieram. Ostatni kluczyk! Udało nam się! Hurra! Lecimy otwierać! Wednesday, otwieraj szybko! Zobacz! Jesteśmy wolne!